Zaczynał w kultowej grupie Enola Gay, której koncerty poprzedzane były występami Lady Pank. Potem wspólnie z Bronkiem Opałką założył Orkiestrę do Użytku Wewnętrznego. Dzisiaj nadal komponuje, nagrywa i pisze piosenki, wspierając przy tym różnych wykonawców. Już teraz przygotowuje się do koncertu jubileuszowego na czterdziestopięciolecie swoich występów. Mimo że Kielczanin, to mieszka w Łodzi. Dziś w muzykalnościach dyrektor Domu Kultury w Zgierzu, Witek Świątczak.
W przyszłym roku minie czterdzieści pięć lat, odkąd rozpocząłem pracę na zawodowej scenie. Ta muzyka z wieloma składami, z wieloma wykonawcami to była taka główna pasja, która nie zostawiała za bardzo czasu na hobby. Ale w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przyjaciele zapytali, a może z małżonką Hanią byście popłynęli na jakiś spływ kajakowy? Powiedziałem, że tak. No i przez ładnych parę lat przepłynąłem chyba z tysiąc kilometrów. Nawet mam brązową odznakę kajakową. Natomiast jeżeli ktoś kiedyś płynął Bzurą w okolicach Łowicza latem, to popatrzy, jakie piękne plaże są nad Bzurą i ludzie się na nich wylegują i kąpią się w rzece. Cały czas myślę o tym, żeby spłynąć Nidą, czyli taką piękną rzeką na Kielecczyźnie. Wsiedlibyśmy z Hanią w dwójkę kajakową i popłynęli w jakimś spływie. Grywałem też w tenisa ziemnego, bardzo lubiłem, ale od czasu kontuzji sercowej nie mogę tego robić za bardzo. I teraz zastanawiam się, czy nie wrócić do tenisa, chociażby stołowego.
Niech marzenia się spełniają, ale pod jednym warunkiem. W jubileuszowym koncercie oprócz dotychczasowych piosenek muszą znaleźć się te nowe, premierowe. Zgoda?